W dniu, w którym mój mąż zaproponował, aby jego matka zamieszkała z nami, poczułam, jak coś we mnie pęka. To nie była prośba, to było oświadczenie. A kiedy się sprzeciwiłam, jego spojrzenie zmieniło się w chłód, którego nigdy wcześniej nie widziałam. Nie wiedziałam jeszcze, że ten dzień będzie początkiem końca mojego małżeństwa. Witajcie, drodzy słuchacze, witamy na naszym kanale. Jeśli spodoba się Wam nasza historia, nie zapomnijcie zasubskrybować, włączyć powiadomień i zostawić lajka. Dziękujemy za wsparcie i życzymy miłego słuchania. Karolina miała 35 lat, ciemne włosy związane zazwyczaj w niedbały kok i oczy, które kiedyś iskrzyły się radością. Pracowała jako bibliotekarka w małym miasteczku na Mazurach. Kochała ciszę, zapach starych książek i wieczory przy herbacie. Jej życie było spokojne, dopóki nie wyszła za Pawła, przystojnego, elokwentnego mężczyznę, który potrafił jednym spojrzeniem sprawić, że czuła się wyjątkowa. Na początku było pięknie. Paweł nosił ją na rękach, dosłownie i w przenośni. Obiecywał wspólne życie oparte na partnerstwie, szacunku, miłości. Ale z czasem te obietnice zaczęły się rozmywać. Najpierw były drobne uwagi, potem niezrozumiałe pretensje. Aż nadszedł dzień, kiedy oznajmił, że jego matka, pani Halina, zamieszka z nimi. Nie mogę jej zostawić samej. Jest już starsza, schorowana. To tylko na jakiś czas, powiedział, nie patrząc jej w oczy. Karolina milczała. Wiedziała, że nie będzie to na jakiś czas. Wiedziała też, że Halina jej nie znosi. Zawsze uważała, że syn zasługuje na kogoś lepszego. Dawała to odczuć na każdym kroku, krytyką obiadu, układem mebli, a nawet sposobem, w jaki Karolina oddychała. Kiedy Halina się wprowadziła, mieszkanie, które miało być azyłem, zamieniło się w pole minowe. Wszystko, co Karolina robiła, było nie tak. Zupę gotowała zasłoną, pranie źle rozwieszała, książki na półce układała w złej kolejności. A Paweł, zamiast bronić żony, kiwał głową i mówił, że mama się zna, trzeba jej posłuchać. Wieczorami Karolina zamykała się w łazience i płakała w ciszy. Coraz częściej chodziła na spacery, byle dalej od domu. Jedynym miejscem, gdzie czuła się sobą, była biblioteka. Tylko tam mogła odetchnąć bez oczu teściowej śledzących każdy jej ruch. Pewnego dnia, po powrocie z pracy, znalazła swoje rzeczy spakowane w kartony. Co to ma znaczyć? Zapytała, patrząc na Pawła. Mama powiedziała, że za dużo miejsca zajmujesz. Przenieś się do małego pokoju. I tak jesteś tu cały dzień niepotrzebna, rzucił beznamiętnie. Wtedy coś w niej pękło. Nie krzyczała, nie płakała. Po prostu wzięła kurtkę i wyszła z domu. Szedła bez celu, aż znalazła się nad jeziorem.
Wiatr wiał mocno, a ona po raz pierwszy od dawna poczuła spokój. Wiedziała, co musi zrobić. Następnego ranka spakowała najpotrzebniejsze rzeczy do walizki. Kiedy Halina weszła do kuchni, Karolina była już gotowa do wyjścia. Dokąd się wybierasz? Zapytała z szyderczym uśmieszkiem. Odchodzę. Już dłużej nie pozwolę się poniżać. Halina zamilkła. Jej twarz, dotąd pełna pogardy, nagle zbladła. Podeszła do Karoliny i, ku jej zaskoczeniu, chwyciła ją za rękę. Nie możesz odejść, nie teraz, wyszeptała. Muszę ci coś powiedzieć. Karolina zamarła. W oczach starszej kobiety zobaczyła coś, czego nigdy wcześniej tam nie widziała – strach. Co Halina miała jej do powiedzenia? Karolina patrzyła na Halinę, zaskoczona jej nagłą zmianą tonu. Przez miesiące była traktowana jak intruz, a teraz ta sama kobieta trzymała ją za rękę z desperacją w oczach. Co chcesz mi powiedzieć? Zapytała ostrożnie, choć serce biło jej jak szalone. Halina cofnęła się o krok, jakby przestraszona własnymi słowami. Usiadła przy stole, ciężko oddychając. Nie możesz odejść, bo Paweł, on nie jest tym, za kogo go uważasz. Karolina zamarła. Przez chwilę myślała, że to kolejna manipulacja, jakiś sposób, by ją zatrzymać i dalej kontrolować. Ale coś w głosie Haliny, drżenie, niewypowiedziany żal, sprawiło, że usiadła naprzeciwko niej. Mów, powiedziała cicho. Halina spuściła wzrok. Zawsze byłam surowa. Wiem o tym. Ale to, co robiłam, to była forma ochrony. Wiedziałam, że jeśli powiem prawdę wcześniej, wszystko się rozsypie. A ty byłaś jedyną osobą, która trzymała Pawła w ryzach. O czym ty mówisz? Starsza kobieta westchnęła. Paweł, on ma problemy. Psychiczne. Zawsze miał. Jako dziecko był okrutny. Dusił ptaki, znęcał się nad innymi dziećmi. Ale wiedział, jak udawać. Jak być czarujący, kiedy trzeba. Ojciec nie chciał tego widzieć. A ja się bałam. Z czasem nauczył się maskować to wszystko coraz lepiej. Karolina czuła, jak robi jej się słabo. Dlaczego mi o tym nie powiedziałaś wcześniej? Bo widziałam, że dzięki tobie się zmienił. Przynajmniej tak myślałam. Ale kiedy ostatnio zaczął mówić o eliminowaniu słabych ogniw, zrozumiałam, że to wraca. I że to ty jesteś jego celem. Karolina zakryła usta dłonią. Chciała wierzyć, że to jakaś chora gra. Ale nagle przypomniała sobie momenty, kiedy Paweł potrafił nagle zamarznąć, patrząc w pustkę. Słowa, które mówił w gniewie. Te dziwne zniknięcia na całe wieczory. Co mam zrobić? Wyszeptała. Halina spojrzała jej w oczy. Uciekać. Jak najdalej. I nikomu nie mówić, gdzie jesteś. Ale zanim Karolina zdążyła zareagować, drzwi się otworzyły. W progu stał Paweł, z kluczami w ręce, z tym samym, pozornie spokojnym uśmiechem.
Co tu się dzieje? Zapytał, patrząc raz na matkę, raz na żonę. Karolina wstała powoli. Właśnie miałam wychodzić. Paweł podszedł do niej i dotknął jej walizki. Przecież jeszcze nawet nie rozmawialiśmy. Nie możesz od tak odejść. Halina podniosła się z miejsca. Daj jej odejść, Paweł. On spojrzał na nią z chłodem, którego Karolina wcześniej nie znała. Ty milcz, matko. Karolina poczuła, jak jej nogi drżą. Musiała działać. Musiała wyjść z tego domu, zanim będzie za późno. Muszę iść do pracy. Spóźnię się, powiedziała, próbując zabrzmieć naturalnie. Paweł zrobił krok w bok, jakby przepuszczał ją w drzwiach. Ale kiedy sięgnęła po klamkę, poczuła jego dłoń na swoim ramieniu. Porozmawiamy wieczorem. W cztery oczy. Bez mamy. Jej serce biło jak szalone, ale kiwnęła głową. Oczywiście. Wyszła na zewnątrz z pozornym spokojem. Ale nie poszła do pracy. Wsiadła w pierwszy autobus, który podjechał na przystanek. Nie wiedziała, dokąd jedzie. Nie obchodziło jej to. Tylko jedno wiedziała na pewno, nie mogła wrócić do tego domu. Ale czy naprawdę uda jej się uciec przed człowiekiem, który całe życie udawał kogoś, kim nie był? Karolina wysiadła na przypadkowym przystanku, w mieście, którego nazwy nie potrafiłaby powtórzyć, nawet gdyby ktoś ją zapytał. Zimne powietrze owiało jej policzki, ale nie czuła chłodu. Czuła tylko ciężar walizki i ogromne zmęczenie. Przez całą drogę w autobusie jej ciało trwało w napięciu, a w głowie huczało jedno pytanie: co teraz? Spacerowała po ulicach, aż znalazła mały pensjonat, ukryty między budynkami. Tabliczka wolne pokoje wisiała krzywo, a okna wyglądały, jakby nie były myte od miesięcy. Właścicielka, starsza kobieta z papierosem w dłoni, rzuciła okiem na Karolinę i bez słowa podała jej klucz. Pokój był niewielki, z łóżkiem przykrytym wyblakłą narzutą i szafką, której szuflady nie domykały się do końca. Pachniało kurzem i starością. Ale było cicho. Bez Haliny, bez Pawła, bez strachu. Przynajmniej na chwilę. Karolina zamknęła się w łazience i spojrzała na swoje odbicie. Cienie pod oczami, sine wargi, spojrzenie pełne zmęczenia i niepokoju. Rozpłakała się bezgłośnie, zgarbiona na podłodze, pozwalając łzom spływać po policzkach jak wodospadom. Przez kolejne dni starała się żyć w trybie przetrwania. Wychodziła rano, krążyła po mieście, siadała w parkach, kupowała jedzenie w tanich sklepach. W końcu trafiła do biblioteki, odruchowo, jakby szukała schronienia w czymś znajomym. Starsza kobieta za ladą, pani Regina, przywitała ją ciepłym uśmiechem. Zauważyła nerwowość Karoliny, jej szklane spojrzenie. Nowa w mieście? Zapytała łagodnie. Karolina skinęła głową. Potrzebuję ciszy. I Może pracy. Regina zamyśliła się. Mamy do uporządkowania stare katalogi. To nie etat, ale mogę coś zapłacić. Praca cicha, spokojna. Chcesz spróbować? Tego wieczoru Karolina płakała z wdzięczności. Po raz pierwszy ktoś potraktował ją jak człowieka, nie jak problem do rozwiązania. Każdy dzień w bibliotece przynosił odrobinę ulgi. Papier pod palcami, zapach starych stron, rytm codzienności, to wszystko koiło jej nerwy. Wieczorami wracała do pensjonatu i siadała przy oknie, obserwując przechodniów, analizując każdy cień. Czwartego dnia zauważyła samochód. Czarnego Opla, zaparkowanego nieopodal, którego wcześniej tu nie było. Mężczyzna w środku palił papierosa. Nie widziała jego twarzy, ale serce zaczęło bić szybciej. Wróciła do pokoju. Telefon zadzwonił, numer nieznany. Nie odebrała. Po chwili przyszła wiadomość. Wiem, gdzie jesteś. Porozmawiajmy. Tylko ty i ja. Paweł. Telefon wypadł jej z ręki. Serce waliło jak oszalałe. Jak on ją znalazł? Śledził ją. Podsłuchał Halinę. Myśli wirowały, a ciało ogarnęła panika. Następnego ranka opowiedziała wszystko pani Reginie. Kobieta słuchała w milczeniu, a potem chwyciła ją za rękę. Nie jesteś pierwsza, która ucieka. Moja siostra mieszka na wsi, w domu otoczonym lasem. Tam nie dotrze. Jeśli chcesz, zawiozę cię dzisiaj wieczorem. Karolina wpatrywała się w kobietę z niedowierzaniem. Dlaczego mi pomagasz? Bo nikt nie zasługuje na to, żeby żyć w strachu. A ty wyglądasz, jakbyś nosiła w sobie 1000 ran. Wieczorem wsiadły do starego Fiata i ruszyły w drogę. Pani Regina opowiadała o swoim dzieciństwie, o siostrze, która hoduje kozy i piecze najlepszy chleb w powiecie. Karolina słuchała w ciszy, pozwalając słowom płynąć jak kojąca muzyka. Domek stał na końcu żwirowej drogi, otoczony brzozami. Cisza była niemal namacalna. Siostra Radzini, pani Bożena, przywitała Karolinę serdecznie. Pokazała jej pokój na piętrze, z widokiem na las. Tu jesteś bezpieczna, dziecko. Karolina tej nocy zasnęła bez tabletek. Bez strachu. Ale rano, gdy zeszła na ganek, znalazła coś, co zmroziło jej krew. Na stopniu leżała róża. Czerwona, świeża, idealna. Dokładnie taka, jakie Paweł dawał jej na początku znajomości. Symboliczna, perfekcyjna róża. Upadła na kolana, trzymając się poręczy. On ją znalazł. Nawet tutaj. Z daleka, między drzewami, przez sekundę błysnęło coś srebrnego. Jakby szkło. Jakby lornetka. Karolina wiedziała, że nie może już uciekać. Że gra się zmieniła. I że jeśli chce żyć, musi przestać być ofiarą.
Musi zostać kimś, kogo Paweł nigdy się nie spodziewał. Karolina siedziała w kuchni, wpatrzona w parujący kubek herbaty. Bożena, siostra Radzini, krzątała się przy piecu, ale nie zadawała żadnych pytań. Milczenie było tu naturalne, ciepłe, nieosądzające. Jednak Karolina nie potrafiła już się wyciszyć. Myśli krążyły w niej jak wściekłe ptaki, uderzające o ściany czaszki. Róża. Ta przeklęta róża na ganku. To nie mógł być przypadek. To był jego znak. Paweł nie tylko ją znalazł, dał jej do zrozumienia, że widzi ją, że obserwuje. Że gra się jeszcze nie skończyła. Bożena odezwała się cicho. Czy ktoś obcy był tu ostatnio? Starsza kobieta spojrzała na nią uważnie. Nie. Ale dziś rano nasz pies długo szczekał. W kierunku lasu. Karolina poczuła, jak zimno wspina się jej po karku. Las. Przestrzeń, która wydawała się schronieniem, mogła stać się pułapką. Zdecydowała się działać. Już nie mogła tylko uciekać. Musiała znaleźć sposób, by przerwać ten krąg. I wtedy przypomniała sobie słowa Haliny. On nie jest tym, za kogo go uważasz. To znaczyło, że była przeszłość, o której nie wiedziała. Coś, co Paweł skrzętnie ukrywał. Może coś, co mogłoby go zniszczyć. Skontaktowała się z Haliną. Znalazła numer do niej w starych notatkach. Zadzwoniła z telefonu pani Bożeny, żeby nie dać się namierzyć. Karolina. Usłyszała po drugiej stronie głos kobiety. Dziękuję Bogu, że żyjesz. On mnie znalazł. Zostawił różę na ganku. Halina milczała przez chwilę. Wiedziałam, że to się stanie. On ma swoje sposoby. Ale jeśli naprawdę chcesz się z tym skończyć, musisz pojechać do Torunia. Torunia? Dlaczego? Tam był jego pierwszy incydent. Coś, co zatuszowaliśmy. On miał wtedy dziewczynę. Natalia. Zaginęła. Policja nic nie znalazła. Ale ja wiem, że to Paweł miał z tym coś wspólnego. Karolina poczuła, jak świat jej się wali. Mówisz, że on mógł ją zabić. Nie mam dowodów. Ale wtedy wrócił do domu z zadrapaniami na szyi. I wyrzucił cały bagażnik samochodu. Nigdy wcześniej tego nie zrobił. To mogło być kluczowe. Jeśli znajdzie coś o Natalii, jeśli znajdzie dowody, mogłaby iść z tym na policję. To nie byłby już tylko konflikt małżeński. To byłaby sprawa kryminalna. Decyzja zapadła. Karolina powiedziała Bożenie, że musi wyjechać, ale nie zdradziła dokąd. Starsza kobieta tylko przytuliła ją mocno i wsunęła do jej plecaka nóż kuchenny.
Na wszelki wypadek, dziecko. W drodze do Torunia Karolina czuła, że przekracza granicę. Z ofiary stawała się śledczą. Kobietą, która nie tylko ucieka, ale i stawia czoło. W Toruniu odnalazła bibliotekę uniwersytecką, w której Natalia rzekomo pracowała jako wolontariuszka. Szperała w lokalnych archiwach. Znalazła wzmianki o zaginięciu młodej kobiety sprzed 10 lat. Zdjęcie, brunetka, szczupła, z łagodnym uśmiechem. Karolina poczuła, jak ściska ją w żołądku. Ta dziewczyna wyglądała na zakochaną. Zupełnie jak ona kiedyś. Poszła dalej. Dotarła do artykułów, które sugerowały, że Natalia ostatni raz była widziana w towarzystwie młodego mężczyzny, prawdopodobnie partnera. Nikt nie podał nazwiska, ale w komentarzach pod artykułem sprzed lat, na forum, ktoś napisał: widziałam ich razem. On miał bliznę na czole. Chyba Paweł. Blizna. Paweł miał niewielką bliznę nad brwią, po wypadku na rowerze, tak jej mówił. A może nie. Karolina zebrała wszystko, kopie artykułów, wydruki, skejni. Miała nadzieję, że to wystarczy, by policja przynajmniej zainteresowała się sprawą. Musiała wrócić do Warszawy. Tam znała prawniczkę, którą kiedyś poznała przy okazji pracy w bibliotece miejskiej. Może ona pomoże. Ale kiedy wysiadła z pociągu, dostała kolejną wiadomość. Widzę, że lubisz grzebać w przeszłości. Mam nadzieję, że nie zapomniałaś, jak kończą się takie historie. Karolina nie wiedziała, skąd Paweł o wszystkim wie. Ale jedno było pewne, on nie cofnie się przed niczym. I jeśli miała z nim wygrać, musiała przestać tylko szukać prawdy. Musiała go wyprzedzić. Karolina siedziała w ciemnym korytarzu komisariatu, ściskając w dłoniach kopertę z dokumentami. Miała w niej wszystko: wydruki artykułów, notatki z archiwum, kopię wiadomości, którą dostała od Pawła. Ale mimo to czuła się jak w potrzasku. Policjant, który odebrał zgłoszenie, był uprzejmy, ale zdystansowany. Jeśli nie ma pani bezpośrednich dowodów przestępstwa, to będzie trudno, powiedział. Sprawa sprzed lat, brak oficjalnego związku podejrzanego z ofiarą. Ale przekażę to wyżej. To nie była odpowiedź, której się spodziewała. Po wszystkim, przez co przeszła, po każdym kroku ku prawdzie, usłyszała, że może coś się da zrobić. Wyszła z komisariatu z uczuciem, jakby ktoś odebrał jej powietrze. Warszawa tętniła życiem, tłum gnał przed siebie, a ona była tylko punktem, kobietą z historią, która nikogo nie obchodziła. Zadzwoniła do Haliny. Policja nic nie zrobi. Nie teraz. A co, jeśli ja powiem prawdę? Odpowiedziała matka Pawła po chwili ciszy. Jeśli przyznam, że tuszowałam sprawę, To pomoże. Może nie od razu, ale zmusi ich do działania. Tego samego dnia Halina pojechała do Torunia i złożyła zeznania. Powiedziała wszystko, co wiedziała o Natalii, o zachowaniu Pawła, o krwi, której nie potrafił wyjaśnić. To było ryzykowne, mogła zostać oskarżona o współudział, zatajenie faktów. Ale zrobiła to. Dla Karoliny. Następne dni były jak czekanie na burzę. Karolina wróciła do pensjonatu pani Radzini. Bożena, jej siostra, nadal była na wsi. Tym razem Karolina nie uciekła. Chciała być blisko, jeśli coś się wydarzy. Jeśli Paweł znów zaatakuje. W nocy obudził ją hałas. Szmer na schodach. Serce zamarło. Sięgnęła po nóż kuchenny, który leżał pod poduszką. Skradała się do drzwi po cichu, każdy krok ważył tonę. Kiedy nacisnęła klamkę i uchyliła drzwi, zobaczyła sylwetkę w cieniu. Wiem, że tu jesteś, powiedział głos. Niski, okrutnie znajomy. I wiem, że próbujesz mnie zniszczyć. Karolina uniosła nóż. Ale zanim zdążyła się ruszyć, światła na korytarzu zapaliły się, a zza jej pleców pojawiło się dwóch mężczyzn w mundurach. Paweł Lisowski. Jest pan zatrzymany pod zarzutem gróźb karalnych, podejrzenia udziału w zaginięciu Natalii R. oraz psychicznego znęcania się nad współmałżonką. Paweł próbował uciec, ale był w potrzasku. Dwóch funkcjonariuszy powaliło go na ziemię. Karolina patrzyła, jak jego maska się rozpada. Nie był już czarującym mężem. Był człowiekiem przegranym, rozdartym między narcyzmem a furią. Gdy go wyprowadzali, spojrzał na nią. Ty wszystko zniszczyłaś, wysyczał. Ona nie odpowiedziała. Nie musiała. Przez kolejne tygodnie trwało śledztwo. Policja zaczęła przeszukiwać tereny wskazane przez Halinę i lokalnych świadków. W lesie pod Toruniem znaleziono ślady wskazujące na to, że Natalia mogła zostać pochowana w nieoznaczonym miejscu. To nie były jeszcze ostateczne dowody, ale wystarczyły, by Paweł trafił do aresztu śledczego. Karolina wróciła do siebie. Do książek, do ciszy. Halina odwiedziła ją raz, przyniosła ciasto i zdjęcie Pawła z dzieciństwa. Nie wiem, czy zrobiłam dobrze, milcząc tyle lat. Ale dziękuję, że otworzyłaś mi oczy, powiedziała cicho. Karolina tylko skinęła głową. Wciąż miała w sobie rany, które długo się nie zagoją. Ale przynajmniej już nie krwawiły. Na parapecie stała róża. Nie od Pawła. Sama ją kupiła. Dla siebie. Jako symbol. Nie tego, co ją skrzywdziło, ale tego, co przetrwała. Witajcie, kochani słuchacze. Dziękujemy, że byliście z nami do końca tej trudnej, ale ważnej historii. Powiedzcie, czy znacie kogoś, kto musiał walczyć z przemocą, milczeniem, strachem? Co zrobilibyście na miejscu Karoliny? Napiszcie w komentarzach. Wasze słowa mają moc.